Hej wszystkim, witajcie na kanale Marivo w nowym odcinku. Jesteśmy już w Warszawie, właśnie wybieramy się na premierę do Złotych Tarasów, na najnowszą bajkę Kurozając.
I dzisiaj miał być całkowicie inny challenge.
Ale zobaczcie, co Mikołaj robi.
Mama hulajnoga.
Nie zostaje nam nic innego jak challenge.
24 godziny na hulajnodze.
Oczywiście na tej hulajnodze będzie spędzał Mikołaj, bo się z nią nie rozstaje. Nawet teraz jeździ po pokoju.
Ojej.
A więc zaczynamy 24 godziny na hulajnodze. Właśnie dojechaliśmy do naszego hotelu i wchodzimy do pokoju. 10 000 łapek w górę i robimy kolejny odjechany challenge. Dajcie znać w komentarzu, jaki challenge mamy zrobić następnym razem. A teraz musimy już uciekać na zakupy. Jesteśmy w Złotych Tarasach i Mikołaj wszędzie jeździ hulajnogą. Pierwszy nasz przystanek w Warszawie, Złote Tarasy. Oczywiście nie obyło się bez zdjęć z widzami. I lecimy na poszukiwanie czegoś, co jest bardzo potrzebne do dzisiejszego challenge'u. A co to będzie? Dla niego to jest pikuś.
Mikołaj, a mama sobie McDonalda wcina. Szejka.
Nie na hulajnodze. Mikołaj stwierdził, że musi sobie wjechać na chwilę do sklepu z zabawkami.
Myślałem, że wjedzie, ale wszedł. Dzień dobry.
Całe półki z klockami Lego. Mikołaj jest zachwycony, ale to nie tutaj mieliśmy przyjechać, żeby coś kupić. Mikołaj, wyjeżdżamy. Okej. <laughs> Młody wyjechał już na hulajnodze i jedzie dalej. Skandal! Który Ci się podoba kask? Który strażak?
Który? Czerwony? Zobaczmy, czy będzie dobry.
Kask wybrany, już założony. Mikołaj teraz może bezpiecznie jeździć po Warszawie na hulajnodze, a sam wybrał sobie ten challenge. Za chwilę wyruszamy do nowego parku rozrywki, ale póki co jedziemy teraz poszukać lodów, bo jest tak gorąco, ponad 30 stopni. Też bym chciała mieć hulajnogę.
No to możesz wziąć. Czy to jest 24 godziny na hulajnodze Mikołaja, mama na nogach?
No niestety, gdybym umiała, to bym pojeździła. Ewentualnie zostaje mi elektryczna hulajnoga, ale to jest challenge Mikołaja, więc teraz lecimy i szukamy lodów dla ochłody. Mikołaj teraz szuka lodów w Złotych Tarasach. O, ja już widzę. Są! Jakie byś chciał lody na hulajnodze zjeść?
Chciałem.
Lody zakupione, już zjedzone. Teraz możemy wracać do hotelu, ponieważ mamy dla Mikołaja jedną niespodziankę. Mikołaj jeździ już na hulajnodze 2 godziny, więc się trochę zmęczył. Trzeba trochę odpocząć i dalej w trasę. Chwila przerwy od hulajnogi, ale nie, dalej twardo hulajnogą. Wracamy do hotelu, zatrzymaliśmy się w miejscu, które jest bardzo blisko Złotych Tarasów i postanowiliśmy, że jeszcze musimy wjechać na najwyższe piętro. Właśnie wjechaliśmy na piętro 19 i możemy sobie obejrzeć panoramę Warszawy z samej góry. Mikołaj oczywiście na swojej hulajnodze.
Normalnie jak w Las Vegas, Iwona, wyglądasz tutaj.
Jesteśmy na 19 piętrze, na dachu jesteśmy naszego hotelu, w którym się zatrzymaliśmy w Warszawie.
Dachu.
Teraz zjeżdżamy i jedziemy do wielkiego parku zabaw w Warszawie, do Majalandu. Zobaczymy, jak się Mikołajowi spodoba i ciekawe, czy tam będzie mógł jeździć hulajnogą. Slalomem Mikołaj. Zostawiamy hulajnogę i przesiadamy się w samochód.
Na miejsce mamy 30 km, więc pójdzie szybko.
A my teraz przemieściliśmy się do Majalandu Warszawą.
Wow. Zobacz to, Mikołaj.
Wow, tam to nie wejdziemy.
Już na samym początku wmurowało mnie. Taka karuzela to nie dla mnie.
Jest to ogromny park rozrywki, w którym jeszcze nie byliśmy. Chwilę przysnął. Teraz się obudził i ma już ochotę na zabawę. Bierzemy jego hulajnogę i wjeżdżamy.
Majaland.
Majaland.
Popatrz, Miki, w prawo, w lewo. Czy nic nie jedzie? Mikołaj wjeżdża na hulajnodze do Majalandu.
Jest to nowy park rozrywki, nigdy tutaj nie byliśmy, więc nie wiemy, czego się możemy spodziewać i czy Mikołaj będzie mógł jeździć swoją hulajnogą.
Wjeżdżamy do środka. Jej! Jesteśmy!
Przywitały nas obrazki z bajek, przede wszystkim motyw pszczółki Mai jest bardzo kolorowo i sympatycznie.
I parkujemy, Mikołaj!
Stwierdziliśmy, że dla bezpieczeństwa Mikołaj nie będzie jeździł hulajnogą po parku rozrywki. Teraz idziemy zwiedzać, ile tutaj tego wszystkiego jest. Ciężko się zdecydować, od której atrakcji zacząć. Najpierw zauważyliśmy statki, więc tam weszliśmy.
Jesteśmy teraz na łódce Wikinga.
Cześć, misio.
Na łódce Wikinga będziemy teraz pływać.
Trochę bujało, dobrze, że nie mam choroby morskiej.
Fajnie?
Ta karuzela od razu mnie zaciekawiła, bo to jest taki jakby mini rowerek i jak się pedałuje, to wtedy wzbija się do góry na tej karuzeli. Mega fajne. Było jeszcze więcej zdjęć z widzami. Cały park rozrywki jest w motywie bajkowym. Na tą karuzelę z wielką chęcią bym sobie wsiadła, gdyby nie była taka duża. Teraz czas na ukochane samochodziki Mikołaja. Musieliśmy trochę postać w kolejce, ale się opłacało. Tylko że utworzył się niemały korek. Mikołaj mistrzunio kierownicy wie, jak wybrnąć z tarapatów. Na miejscu jest też sklepik z zabawkami. Musieliśmy tam oczywiście wejść i zobaczyć, co jest ciekawego. Był Psi Patrol, Super Wingsy, Pszczółka Maja. Nie mogło też zabraknąć ogromnej ilości kulek. Można było w nich pływać. A teraz lecimy szybko na przedstawienie, które odbywa się na scenie pośrodku całego parku rozrywki.
Co to?
Maja!
O, właśnie jest Maja.
Występowała pszczółka Maja z przyjaciółmi, tańczyli i śpiewali. A teraz szybko wyskoczyliśmy na dwór, bo jest piękna pogoda i tutaj jest tematyczny park wodny Super Wings. Wszystko ze Super Wingsami. Jest też taki duży globus, który wylewa wodę. Mikołaj musiał też przetestować wszystkie zjeżdżalnie, te większe i te mniejsze. Na dworze też są różne karuzele, na przykład tutaj jest świetna karuzela z jetkiem. Są też duże postacie bohaterów Super Wings, na przykład jest Frunia, jest Jetek. Doczekałeś się, Miki.
Który?
Mikołaj czekał w tej kolejce 15 minut, ale w końcu już wsiadł i teraz lecą na przygodę z Jetkiem.
Wow, zobacz, mama tam jest na dole.
Na tą atrakcję się nie odważyłam, to jest roller coaster, ale powiem Wam, że już od samego patrzenia kręci mi się w głowie. Zobaczcie, jak to szybko jeździ. Jeszcze mało tego, tam są dwie rundki. Jak?
Kozak. <laughs> Tu jest kozak.
A Mikołaj? A Mikołaj?
Na nim to wrażenia nie robi.
Na dworze jeszcze ukryła się jedna karuzela, która jest z wozami strażackimi. Ona kręci się w kółko, drabinki się podnoszą i w trakcie gasi się pożary. Czas nas goni, musimy jechać na premierę, więc zbieramy się i wychodzimy z parku rozrywki.
Rzucić pieniążek? To wrzucaj. I pomyśl życzenie. Jest, brawo, piona. Dobra.
Jak Ci się podoba?
Mega fajnie, zarąbiście. Jeszcze raz trzeba tu przyjechać.
Mikołaja hulajnoga. Mikołaj, gdzie chcesz jechać?
No, trzeci.
Kto bierze popcorn?
Nie ja.
Dobra, okej, to bierz hulajnogę. Kurozając i zagadka chomika ciemności wchodzi już do kin od 12 sierpnia. Jest to bajka przygodowa o kurozającu. Za chwilę się dowiemy, co to jest w ogóle za gatunek. Kura?
Mama, ja.
I zając? Dobrze, Mikołaj bierze hulajnogę. O, <laughs> nawet na inne noże teraz będzie jechał. <laughs> Gotowy?
Tata,
Gotowy.
Zwarty i gotowy.
O nie, wypadek.
No jechał auto i pompa.
No. Idziemy właśnie na premierę najnowszej bajki Kurozając, która odbędzie się w Multikinie w Złotych Tarasach. Jesteśmy już trochę spóźnieni. Mikołaj był tutaj przed chwilą pierwszy raz i już zapamiętał, gdzie ma jechać. Hulajnogą do kina.
Nie mogę się doczekać tej bajki. Co to jest kurozając?
Jesteśmy już na miejscu, wchodzimy do kina. Mikołaj na swojej hulajnodze, wjeżdżamy na bajkę.
Tego jeszcze nie było. Mikołaj wjeżdża do kina na swojej hulajnodze.
Chcesz iść na Kurozająca, tak? Podoba ci się? Wow.
Przymusowy przystanek, czyli popcorn i picie, i zaraz kierujemy się do sali kinowej. Powoli już się wszyscy zbierają na miejscu. Widzę też aktorów, którzy dubbingowali w tej bajce. Jestem bardzo jej ciekawa.
Gdzie teraz jesteś? No?
Na premierze Kurozająca. Właśnie zaraz wchodzimy, mamy już popcorn. Kto będzie oglądał film?
Nie ja.
Ja. Ja będę oglądać film.
Szybkie zdjęcia na ściance. Mikołaj jest gwiazdorem z uszami kurozająca.
Patrz.
O nie! <laughs> Nakrywasz się.
Dobrze, to razem
Jak ja chcę, żeby na mnie patrzył, to nigdy.
Na premierze spotkaliśmy też Joto Toys i Joto mamy vlog. Dajcie znać w komentarzu, czy też oglądacie Aishę, bo ma świetne filmy. Spotkaliśmy też Wojtka blogera, który oczywiście też miał uszy kurozające.
Wojtek Kurozając.
Tak, wspaniałe mamuszy zdobyłem.
No świetne, takie jak Mikołaj.
A, jestem wyjątkowy. <laughs>
No wiesz co, chyba patrząc tak po tłumie, to raczej nie. Tam wszyscy wchodzą.
A to chyba nie od tej strony.
Wreszcie się doczekaliśmy. Wchodzimy na seans, a przed rozpoczęciem na Mikołaja czeka jedna niespodzianka.
Proszę, to dla ciebie. O! Proszę. <laughs> Hulajnogą.
Sala jest olbrzymia, pomieści ponad 700 osób. My właśnie sobie szukamy odpowiedniego miejsca i się rozsiadamy wygodnie do bajki. Był też czas na autografy i zdjęcia.
Autograf w kinie.
<laughs> Jakiego motyla?
Uwaga, wielkie brawa, Nikodem Rozbicki. Cześć, Jędrzej Taranek.
Przedziobane, że ten czas tak szybko leci.
Co tam masz, Miki? Co dostałeś? Soczek i jakąś grę.
Seans się właśnie rozpoczął. Jest to bajka przygodowa, a głównym bohaterem jest kurozając, który jest pół kurą, pół zającem. O co dokładnie chodzi, to zobaczycie w kinie.
Bajka była rewelacyjna, dawno już się tak nie uśmiałam. Teraz wychodzimy, jeszcze chwilka przerwy na fotki z widzami.
Złapię cię! Złapię cię, ty łobuzie mały! Gdzie ty tu po multikinie jeździsz? Zaraz ci mandat wlepię.
I Mikołaj kontynuuje challenge 24 godziny na hulajnodze. Wziął sobie do serca ten challenge i nie odpuszcza hulajnogi nawet na chwili, nawet ma kolegę Eliaska i teraz razem szaleją.
Co się stało?
Ponieważ ciemno jest.
Ciemno? Gdzie jest słońce? Mikołaj, jak ci się podobała bajka? Nie jeździ na tej hulajnodze. Jak ci się podobała bajka? Ty wszędzie musisz jeździć na hulajnodze? Wyścigi urządzacie?
Nadszedł czas pożegnania. Oczywiście Mikołaj musiał się ze wszystkimi wyściskać. Żegnamy się i wracamy do hotelu.
Uwaga, uwaga, mama z Mikołajem wyjeżdża z multikina z premiery.
Tak, my już wyjeżdżamy.
Mama się zmieniła w kurozająca.
Film był świetny. Bardzo mi się podobało, mega się uśmiałam. Przeszłabym się jeszcze raz na ten film, naprawdę.
Nie tylko dla dzieci, dla dorosłych też fajne, nie?
I nie tylko nam się podobało, no. Dorośli się śmiali jak do rozpuchu. Dobra, teraz uciekamy chyba do hotelu.
Tak jest.
A Mikołaj daje na swojej hulajnodze.
Jest godzina 11, a Mikołaj nadal daje radę jeździć na hulajnodze.
Ostatnimi resztkami sił Mikołaj jedzie jeszcze.
Jeszcze trochę benzyny jest.
Daje radę. Na zakończenie godzin na hulajnodze.
Wracamy po premierze.
Mikołaj jeszcze na swojej hulajnodze daje radę, ale on jest wytrzymały, ja bym tyle nie przejechała.
215?
512.
215? 512. No dawaj, mocno. Mocno silny jesteś, silny. Hulk.
My już wróciliśmy do pokoju, 24 godziny właśnie dobiegły do końca. Mikołaj już szykuje się do snu w łóżku hotelowym. <laughs> Jestem wyczerpany, mówi, że chce spać, że dał radę jeździć cały dzień na hulajnodze, to ja jestem naprawdę w szoku. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, to zostawiam łapeczkę w górę, dajcie znać w komentarzu, jaki challenge mamy zrobić następnym razem i widzimy się w następnym filmie. Pa, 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 pa! Teraz sobie trochę podziwiamy Warszawę nocą.